Cześć, z tej strony Dominika i dzisiaj kolejny odcinek serii Dedykacja. I dzisiaj odcinek jest dedykacją dla Zbigniewa Starodupa. Właśnie, chciałabym, żebyście go subskrybowali, ponieważ to jest wesoły, pozytywny człowiek. Takiego kanału zdrapkowego jeszcze na YouTube nie było. Człowiek o swoim sposobie bycia, naprawdę. Świetnie mi się ogląda jego filmiki, a dlaczego te dwie zdrapeczki mam? No wiadomo, bo nie wiem, czy je lubi, czy nie, ale myślę, że lubi Szybkie 50, ponieważ wygrał fajną wygraną. Sami zobaczcie na jednym z jego odcinków, jaką wygraną wygrał. Zbysiu. Zbysiu, gratuluję. I drapał czarnego konia. Więc mój wkład to 4 złote. I tutaj kapsel, ponieważ Zbysiu na jednym z odcinków drapał kapslem. Chyba zdrapka rubinowa, dobrze pamiętam. Jeśli nie mówię źle, to Zbysiu popraw mnie, jak będziesz chciał w komentarzu. W każdym razie zobaczymy, jak będzie się drapało kapslem. <laughs> Zobaczymy tutaj bonus. Ej, no nie jest tak źle, no. Dukat. Widzicie, no nie? I tutaj trzy takie same kwoty. 50. Tylko aby tych numerów kontrolnych nie zdrapać, żeby nie zepsuć tym kapslem, ale zobaczymy. 50. 50 tysięcy. 50 tysięcy. 2. 50. 2. 100. O! Przynajmniej ta dwójka na pocieszeniu się trafiła. O, fajnie numerek się strapał, czyli Zbysiu, może jak powiedziałam o tym szybkim 50, to może dlatego został zwrot, bo o tobie wspomniałam. Zobaczymy, jak ten czarny koń się sprawdzi. Szukamy tutaj podkowę, trofeum. Portfel, no. O, podkowa, 2 złote. No nie wiem, Zbysiu, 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 no. Może, że ty jesteś taki wesoły, w związku z czym zdrapki też są wesołe. Okulary. Podium. Kapelusz. Siodło. Czekaj. Kotylion. Banknot. Parasol. I słoneczko. Odszukajmy te kontrolne. A. Ta liczba, żeby jej nie strapać tak zbyt mocno, bo to wiadomo, na kapsel trzeba uważać. A, A. Dobra, jak to 2A, to są 3. Czyli na wydany <clears throat> 4 złote, wytrapałam 4 złote, czyli zwrot. No i super, świetnie. No i ciebie pozdrawiam ciebie, Zbigniewie Starodupie, pozdrawiam ciebie serdecznie.
Mam nadzieję, że Twój kanał się rozwinie. Widać, że w dobecie kanał strzał w dziesiątkę. Nie chcę przechwalać, ale oczywiście życzę Ci powodzenia w rozwoju kanału. I oczywiście, kochani, pamiętajcie, zachęcam do subskrypcji kanału Zbigniewa Starodupa i oczywiście koniecznie obejrzyjcie jego filmiki. Pozdrawiam Ciebie, Zbysiu, trzymaj się. To pa, pa!